Ktoś mi zasugerował, że może bym się przesiadł, bo ile mo- można tak stać w jednym miejscu. Pomimo że siedzę, to życie mnie jeszcze zaskakuje. Mam trzydzieści trzy lata. Trzymam się pędzącego świata. Dlatego robię transmisję na żywo z Sanatorium Miłości, bo się jeszcze łapię. Bariery mi nie przeszkadzają, gdy tak siedzę, a świat z perspektywy osoby na wózku jest tak samo kolorowy. Może więc pojadę mym wagonikiem pooglądać moje miasto nocą, wszak sam nie będę tak siedział.
Tylko czasami nie wyrabiam na zakręcie. Może pójdę do psychologa, utworzę z nim bloga pod tytułem Wspólna droga. Psycholożka to mój ideał kobiety. Po pierwsze wysłucha, po drugie doradzi, po trzecie pomoże, po czwarte nie zdradzi. Najtrudniejszy pierwszy krok, a tu już mija kolejny rok, jak siedzę. Świat się zmienia, ale niewielu ludzi to docenia. Mam jasność sytuacji, gdy nie zamykają przede mną drzwi. Odnoszę wtedy wrażenie, że to wszystko mi się śni. Pójdę po ulicach, drogach i bezdrożach, choć wiem, że nic nie zmienię, ale mam jedno marzenie. Grać na perkusji, lecz nie mogę, bo mam jedną za krótką nogę. Siedzę całe życie i chociaż robię dobre wrażenie. Przeszkadza mi tylko, że mi za to nie płacą, gdy tak siedzę i nie wiem za co. Bo nic mnie tak w życiu nie boli jak tyłek. Łysa głowa, twardy tyłek. Wkrótce pójdę po zasiłek. Reklamację przyjmę, gdy wrócę z turnusu i pójdę do zusu. Może mnie uzdrowi i coś mi naprawi. Może w życiu mi się poprawi. Nakaz eksmisji mi też nie grozi. Ma życiowa misja im w tym przeszkodzi. Dopóki kółka się kręcą, trzeba żyć. Nie mogę zejść na złą drogę, gdyż mam wenę i za chwilę wyjdę na scenę. Czasami już tylko uszy bolą od tego śmiechu, ale lepiej tak, bo smutek zabija. Nie chcę zwolnić. Nigdy więcej. Chcę wziąć sprawy w swoje ręce.